Widzieliście przed chwilą kilka urywek z różnych kamer. Na pierwszy rzut oka wyglądają tak samo, natomiast my przyjrzymy się dokładnie Xiaomi 2 i porównamy ją z GoPro Hero 4 w wersji Black. Zapraszam. Zaczynamy jak zawsze od specyfikacji na papierze. W GoPro wiele się nie zmieniło. Konstrukcja, jak i same dane techniczne są bardzo podobne. Mamy tutaj minimalnie szerszy kąt obiektywu niż w Xiaomi i jest to 170 stopni. Poprawie uległ także mikrofon względem poprzednich wersji GoPro. Bateria także jest minimalnie większa niż w Hero 3, ale dużo mniejsza niż w Xiaomi. Patrząc na YI, mamy przed oczami nową kamerę. Jest to zupełnie nowa konstrukcja. Podobnie jak w GoPro, matryca posiada 12 megapikseli, kąt widzenia to 155 stopni, zmian jest jednak zdecydowanie więcej. Przede wszystkim mamy tutaj wyświetlacz dotykowy, mikrofon stereo, a także głośnik, na którym możemy odtwarzać nasze filmy. Bateria to aż 1400 mAh. W GoPro z przodu mamy przycisk włączenia, diody statusu oraz wyświetlacz monochromatyczny. Po lewej stronie zamiast przycisku Wi-Fi znajdziemy wejście do ustawień filmowania, gdzie szybko zmienimy tryb i rozdzielczość nagrywania. Z tyłu mamy miejsce na zamontowanie dodatkowego wyświetlacza, który na stronie producenta kosztuje 85 euro. Po prawej stronie pod klapką, którą bardzo łatwo zgubić, znajdują się porty microUSB, mini HDMI oraz miejsce na kartę pamięci do 64 GB. Na spodzie klapka, pod którą znajdziemy baterię oraz dioda statusu. GoPro nie odrobiło lekcji i nie zamontowało nadal wejścia na statyw czy selfie sticka. Na górze kolejna dioda statusu oraz przycisk rozpoczynający nagrywanie. Kiedy spojrzymy na YI2, na froncie widzimy tylko małą diodę statusu. Co ciekawe, jest to wskaźnik baterii i świeci on tylko wtedy, gdy kamera nie nagrywa. Na lewej stronie znajduje się port micro USB. Chroni go taka mała zaślepka, która jest przymocowana do kamery. Mamy więc mniejsze szanse, że się zgubi. Zniknął niestety port mini HDMI. Z tyłu mamy dotykowy wyświetlacz pojemnościowy, chroniony szkłem Gorilla Glass w wersji trzeciej. Podczas testów nie złapał on większych zarysowań, ale bardziej pedantycznym osobom polecam zakup folii. Dotyk na tym ekranie działa świetnie, dodatkowo rozdzielczość 640 na 360 daje na ekranie, który ma rozmiar 2,2 cala, 330 pikseli na cal. Dzięki temu zabiegowi używanie aplikacji jest absolutnie zbędne. Zrobimy wszystko na wyświetlaczu, dodatkowo jest to dużo szybszy sposób niż uruchamianie telefonu. Z prawej strony nie mamy absolutnie nic, a na spodzie znajduje się klapka z baterią i slotem na kartę microSD. Oraz to, co uwielbiam, czyli złącze 1/4 cala na statyw czy też selfie sticka. Na górze mamy przycisk do włączania i wyłączania kamery oraz rozpoczynania nagrywania. Znajduje się tam także jedyna dioda statusu, która informuje nas o trwającym nagrywaniu. Zaraz obok przycisku po jego prawej i lewej stronie znajdują się mikrofony, a także głośnik, który umożliwia nam odsłuch nagranego dźwięku w naszych filmach.
Koniec tej teorii. Zaczynamy od testu baterii. GoPro ma 1160 mAh i producent deklaruje, że w 4K przy 30 klatkach na sekundę będziemy mogli nagrywać przez 1 godzinę i 5 minut. W Xiaomi mamy 1400 mAh i deklarację producenta, że w 4K i 30 klatkach nagramy aż 2 godziny materiału. Postawiliśmy więc dwie kamery obok siebie i rozpoczęliśmy nagrywanie. Kamery miały włączone diody statusu i wyłączone Wi-Fi. Temperatura, jaka panowała na zewnątrz podczas testu, to 29 stopni. Kamery były umieszczone w cieniu. GoPro już po około 20 minutach nagrania wyłączyła się z powodu przegrzania. Musieliśmy ją chłodzić w zamrażarce, więc te przerwy w nagraniach są spowodowane zbyt wysoką temperaturą pracy kamery. W Xiaomi taki problem nie występował. GoPro na swojej stronie nie podaje zakresu temperatur pracy kamery, natomiast w przypadku Xiaomi jest to od minus 25 do aż 85 stopni Celsjusza. Deklaracja producenta w przypadku GoPro się sprawdziła. Kamera nagrała godzinę 5 minut i 15 sekund materiałów 4K z drobnymi przerwami na chłodzenie. W przypadku Xiaomi prawie się udało. Wynik, jaki osiągnęliśmy, to godzina 39 minut i 11 sekund. Szkoda, że podczas nagrywania nie można wyłączyć podglądu na ekranie, znacznie wydłużyłoby to czas pracy na baterii. Jeśli chodzi o baterię, zdecydowanie wygrywa Xiaomi. Nadmienię tylko, że żeby nagrać tyle materiałów 4K, potrzebujemy szybkiej karty microSD o pojemności 64 GB. Materiał zajmował bowiem aż 48 GB. Patrząc na to, że przeciętny Kowalski nagrywa na karcie 16 GB w Full HD, bateria bez problemu wystarczy mu na cały dzień nagrywania swoich przygód na wczasach. Przejdźmy dalej. Mikrofony. I tutaj lekcji nie odrobiło Xiaomi. Nie możemy bowiem podłączyć do niej zewnętrznego mikrofonu. W GoPro ulepszono wbudowany mikrofon oraz, co się nie zmieniło, mamy możliwość podłączenia zewnętrznego sprzętu przez micro USB. Posłuchajcie sami, jaki dźwięk nagrywa każda z kamer. Znowu sobie przetestujemy mikrofon. Tak mówię w tej chwili do GoPro. Jestem w cichym parku, w miarę tutaj nic się nie dzieje większego. Teraz mówię do Xiaomi. Dokładnie to samo otoczenie, cisza, spokój, tylko słychać w sumie kilka osób. Jest dużo lepiej, szczególnie w przypadku Xiaomi, ale nadal jeśli miałbym wybierać, to lepszy dźwięk nagramy GoPro. Czas na najważniejszą rzecz, czyli nagrywanie obrazu. W obu kamerach trybów jest cała masa, jest w czym wybierać. Naszym zdaniem godne uwagi to 720p przy 240 klatkach do slow motion, 1080p w 60 i 120 klatkach do ujęć sportowych, 2,5K w przypadku Xiaomi i 2,7K w przypadku GoPro przy 30 klatkach na sekundę w formacie 4:3 idealnie nada się do vlogów oraz flagowe 4K przy 30 klatkach do timelapsów oraz innych uniwersalnych ujęć. Zaczynamy od slow-mo. W Xiaomi mamy dwie możliwości nagrywania w tym trybie. Albo wybieramy go po prostu z menu i wtedy tworzy nam się jeden plik, który jest automatycznie już zwolniony, lub nagrywamy w 240 klatkach i sami zwalniamy sobie film, kiedy chcemy w postprodukcji. W GoPro nie ma tak dobrze. Musimy po prostu ustawić daną rozdzielczość i prędkość, a następnie w postprodukcji samodzielnie spowolnić obraz. Dodatkowo YI2 nagrywa slow-mo w trybie szerokokątnym. W GoPro niestety nie jest to możliwe. Idziemy dalej, czyli 1080p w 60 fps-ach. W GoPro nie mamy żadnej stabilizacji, natomiast w Xiaomi mamy możliwość cyfrowego stabilizowania obrazu.
Teraz mój ulubiony tryb, czyli 2,5K w przypadku YI2 oraz 2,7K w przypadku GoPro. Jest to też największa rozdzielczość, z jaką YI nagrywa z włączoną stabilizacją. Na pierwszy rzut oka format 4:3 jest zupełnie bezużyteczny. No z pewnością dla przeciętnego Kowalskiego tak, no ale bardziej zaawansowani użytkownicy docenią jego możliwości. Rozdzielczość 2,5K, czyli 2560 na 1920 oraz 2,7K, czyli 2704 na 2028 daje ogromne możliwości w postprodukcji. Po prostu kadrujemy obraz do 1080p, uzyskujemy w ten sposób format 16:9 oraz jeszcze lepszą stabilizację, ponieważ obraz drga najbardziej na jego krawędziach. Z włączoną dodatkowo cyfrową stabilizacją obrazu V daje to świetny efekt. Dodatkowo tutaj przetestujemy sobie nagrywanie w słabych warunkach oświetleniowych. Czas na obudowy wodoodporne. Ta z GoPro nie zmieniła się znacznie. Jest dobra, ponieważ mamy dostęp do wszystkich przycisków, możemy więc zmienić tryb nagrywania nawet pod wodą. Do tego jest szczelna i niestraszna jej nawet słona woda. Nie ma też tak dużego problemu z parowaniem. W Xiaomi konstrukcja obudowy została zdecydowanie ulepszona. Pojawiło się zabezpieczenie zapobiegające przypadkowemu otwarciu, np. przy skokach do wody. Do tego uszczelka, która przylega do obiektywu, zapobiega jego parowaniu. Nareszcie nie ma z tym problemu. Oczywiście jest także odporna na słoną wodę. Niestety ze względu na dotykowy wyświetlacz nie mamy możliwości zmiany ustawień kamery przez obudowę, dlatego że dotyk nie działa. No a ryzykownym jest otwieranie obudowy nad wodą.
Teraz mówię do YI w tych samych warunkach, zarówno w oświetleniowych, jak i, że tak powiem, na zewnątrz. Możecie sprawdzić w tej chwili, jak mnie słychać, mówię teraz do kamery Xiaomi. Natomiast w tej chwili mówię do GoPro. Różnica w mikrofonach w obudowach odpornych. Różnica w mikrofonów w obudowach wodoodpornych. Możecie sobie teraz sprawdzić, jak to wszystko wygląda i jak mnie słychać.
No i na końcu 4K, czyli flagowy tryb obu kamer. Prezentuje się on następująco. Nie sposób zauważyć, że kolory w Xiaomi są bardziej naturalne, mniej wyblakłe. Jest to czysty obraz wyjęty z kamery bez postprodukcji i korekcji kolorów. Zróbmy jeszcze zbliżenie na ludzi na górze skały.
Ten test wyrenderowany jest w Full HD w 30 klatkach na sekundę i wszystkie klipy są dostosowywane do tej rozdzielczości. W opisie filmu pojawią się linki do oryginalnych klipów danych kamer, żeby każdy mógł sobie porównać to w domowym zaciszu, na przykład oglądając obraz na telewizorze 4K. Aktualne ceny obu kamer znajdziecie jak zawsze w opisie tego materiału. Ze względu na to, że ten test i tak trwa długo, odpuszczę sobie selfie sticky, piloty oraz aplikacje. W obu kamerach to działa i jest bardzo podobne. Wszystkie akcesoria z YI są kompatybilne z YI2 z wyjątkiem obudowy oraz akcesoria GoPro także pasują do YI i na odwrót. Dziękuję Wam za oglądanie tego testu. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Planujemy także porównanie pierwszej generacji YI z YI2. Zapraszamy także do dyskusji w komentarzach i pobierania przykładowych klipów wideo. Czołem!